Cześć moi drodzy, witam po ostatnim przedługim filmie trochę. Tym razem Was nie będę bardzo męczył. Yy, troszkę krótszy film, parę migawek takich yy, ze spaceru wieczornego sprzed tygodnia. Jeszcze pewnie ostatni raz w takiej zimowej aurze yy, na Fitjar. I w związku z tym, że w tym tygodniu mam dzieci kolejny weekend też jeszcze, to nie jestem pewien, czy za tydzień coś się ukaże. Może, ale też krótko. Więc zapraszam. Krótki spacerek po Fitjar. Hej. Możliwe, że to ostatnia okazja zrobienia zdjęć nocą zimowych na Fitjarze w tym roku, tej zimy. Dzisiaj mamy piątek. W niedzielę ma być już cieplej. No i wróci chlapa. Więc biorę Was na mały spacerek. Zobaczycie, jak wygląda wioska norweska zimą. Mamy jakieś minus sześć, minus siedem stopni. Więc dzisiaj jeszcze fajnie można się przejść. Trzeba trochę uważać, bo ślisko. Może się nie wywalę z tą kamerą. Ale nie jest to typowy wygląd tego miejsca zimą. Bo całej tej zimy może dwa tygodnie ze śniegiem się uzbiera do kupy. Myślę, że więcej nie. No i chciałem wam pokazać, jak to wygląda. Jeszcze domy udekorowane świątecznie, co niektóre. Więc to wygląda bardzo ładnie. Więc przyjemnie się jest przejść troszkę jeszcze. Śnieg się pięknie skrzy.
Przejdziemy się tą stroną do centrum wioseczki. Cała gmina ma około trzy i pół tysiąca mieszkańców. Jutro prawdopodobnie poprzedni film będę zamieszczał. Ten sklecę może, jak mi się uda podogrywać do niego coś za tydzień. Więc u mnie już będzie chlapa, już nie będzie takiej pięknej zimy. Będzie na plusie, deszcz. Bardziej tak, jak to zwykle tutaj bywa. To jest nasza przychodnia lekarska, która się znajduje w budynku ogólnie. To jest dom starców tutaj. W tej części się tylko znajduje z tej strony przychodnia. A w tych innych skrzydłach to już coś ala nasz D P S. Videregående skole, taka szkoła średnia, zawodóweczka. Rzeczka spływa do zatoki, ale tu nocą niewiele zobaczymy. Przechodzimy przez mostek. Tutaj znowuż hotel. Kiedyś to tu, jak przyjechałem na początku, to przynajmniej w weekendy się odbywały jakieś imprezy. Można było troszkę posłuchać sobie muzyki na żywo. Eee, przychodzili potańczyć, trochę ludzi można było spotkać. Ale w czasie pandemii imprezy się zakończyły niestety i nie wznowili tego. W lecie odbywały się tylko rewie. Są takie kabarety w każdej większej troszkę miejscowości, to się chyba odbywa coś takiego. Letnie rewie. No teraz widzicie, pustka, spokój, nic się nie dzieje. Fitjar Hotel.
No, już jesteśmy w centrum wioski. Jeszcze jedyne co o tej porze czynne. Teraz jest około godziny dziesiątej. Jest yy, taka fast foodownia. W tygodniu chyba do dziesiątej albo do jedenastej czynne. W piątki albo w soboty czasami trochę dłużej, ale teraz chyba w zimie też szybko zamykają. Yy, właściciel, taki młody chłopaczek, otworzył niedawno taki bar przy tym, ale nie jest to taki bar jak pamiętam z Polski, że można było wyjść, ludzi spotkać, trochę muzyki jakieś posłuchać, jakiegoś życia trochę spotkać przy okazji piątku. Tutaj są raczej pustki. Może zaglądniemy na chwilę, ale podejrzewam, że tam już będą zamykać powoli. Tu mamy fryzjera. Tu w tym budynku czasami odbywają się jakieś imprezki. Wynajmują pomieszczenia, to jakieś wesela, nie wesela. Fitjar Tun. Tu kiedyś mieliśmy bank. Na początku, jak jeszcze przyjechałem tutaj, to na, na tyłach tego budynku był komisariat policji, który tam był czynny chyba dwa czy trzy dni w tygodniu. Teraz pozamiatali i bank, i policję. Jeszcze do, z rok temu był tu bankomat. Teraz nie ma czegoś takiego. Chcesz pieniądze sobie wybrać, to musisz iść do sklepu na przykład i poprosić w kasie, żeby ci wypłacili gotówkę. Albo jechać do miasta trzydzieści kilometrów i do bankomatu. Tutaj mamy sklep taki przemysłowy.
Trochę zabawki, chemia, narzędzia. Taki multihandel to się nazywa. No, ratusz, czy będzie widać, trochę słabe oświetlenie jest. Sklep Spar, jeszcze czynny o tej porze. Paczkomat. A tutaj mamy tą fast foodownię z barem. Dobra, widzimy się troszkę później.
Da var det og så
Tutaj mamy szkołę średnią od drugiej strony. Tutaj Dom Kultury i Sportu. Tutaj pewnie nie widać, ale remiza strażacka jest. Tutaj znowu od drugiej strony remizę strażacką wam pokażę. Tam w oddali jest sklep Rema tysiąc. Rema tysiąc. A my się wybieramy już do domku, w tamtą stronę.